Siemanko! Dzisiaj pokażę Wam, jak poruszają się pionki. A więc zaczynajmy. Zawsze zaczynamy białym kolorem. Białe w szachach zawsze zaczynają pierwsze. Każdy z pionków z pozycji startowej może ruszyć o jedno lub o dwa pola do przodu. Możemy wybrać dowolnego pionka, który może zrobić ruch o jedno lub o dwa z pozycji wyjściowej. Zawsze warto o tym pamiętać. To od nas zależy, czy wybierzemy ruch jedno lub dwupolowy. Natomiast gdy poruszymy już pionka i przeciwnik odpowie obojętnie jakim ruchem, wtedy możemy ruszyć tylko o jedno pole. Nie możemy skoczyć o dwa i nie możemy też skoczyć na pionka. Gdy pionek będzie zblokowany z drugim pionkiem, nie możemy nim ruszyć. Warto o tym pamiętać. Natomiast następna zasada jest taka, że gdy postawimy pionka po diagonali z drugim pionkiem, on będzie w stanie nas zbić. Warto o tym pamiętać, że zawsze, gdy damy przeciwnikowi możliwość lub my, gdy będziemy mieli możliwość bicia, po skosie jesteśmy w stanie zbić pionka. Tak działa zasada w szachach. A więc wiesz już teraz, jak ruszać pionkiem. Spróbuj poćwiczyć w domu.